Jeśli my to trójkąt wzajemnej adoracji, to wy jesteście prostokąt fałszywej narracji. Widzę, że ideały dobra są u was zapomniane, że powstały bestie cwane prosto z mostu, że jesteśmy gejami. Wszyscy nielubiani są źle oceniani. Jeśli my to trójkąt wzajemnej adoracji, to wy jesteście prostokąt fałszywej narracji. Czas na detoks od mediów społecznościowych. Nie chcę widzieć intryg klasowych więcej, a nie zamierzam z wami szukać kontaktu. Zostaniemy oddzieleni górską kataraktą. Jeśli my to trójkąt wzajemnej adoracji, to wy jesteście prostokąt fałszywej narracji. Coś się kończy, coś się zaczyna, a to już nie moja wina. Ja już kończę, koleżanki i koledzy. Dziękuję za dostarczenie wiedzy. Jeśli my to trójkąt wzajemnej adoracji, to wy jesteście prostokąt fałszywej narracji. Jeśli my to trójkąt wzajemnej adoracji, to wy jesteście prostokąt fałszywej narracji. Jeśli my to trójkąt wzajemnej adoracji, to wy jesteście prostokąt fałszywej narracji. Jeśli my to trójkąt wzajemnej adoracji, to wy jesteście prostokąt fałszywej narracji.